Halo, cześć, witajcie, z tej strony Master i witam was bardzo serdecznie w odcinku 45 reakcji do Naruto. Drugi odcinek tego dnia, wow, co się dzieje, wow! Zapraszam do oglądania. Okej.
おめえ、負け犬になんぞ。
Nie ma szans. Okej, odcinek 45, zawstydzenie Hinaty, zwycięska technika Naruta. A nie Naruto? Odmienia się to w taki sposób? Nie, nie będę kwestionował, ale on jest bardzo uparty, to się zgadza. Mhm. No i co, Naruto, zrobisz? Przeskoczysz i... O kurde, no w jaki sposób? A to dziwnie leci. A, oszukał go. Zostawił swego klona. Tak? Nie? Nie, myślałem, nieważne. Dziwnie to było zanimowane. Co <laughs> za skok? No, Naruto, ale ty przydałoby się, żebyś ty też atakował, nie? Tak tylko mówię. Taka sugestia. No właśnie, mówię. Widzę, że słuchasz się, tylko jeszcze teraz przydałoby się, żebyś to zrobił. Nie mogę. Naruto-kun. <clears throat> Zamienił się w jego. <laughs> Okej. No to co teraz? Teraz co zrobisz, będąc niby? No dobra, tylko jak zacznie atakować, to będą wiedzieli, który to. Po zapachu. No okej. Trzykrotnie, no jak pies.
もちろん、匂いで人を判別することもね。
<laughs> No ale właśnie takie zwierzęce. Chyba że ojebał go. Zajebał psu! Uderzył psa! A to co? Też pies? What? A, czyli przyjął i się zmienił w psa. O, to było dobre. I go kopniaka mu o! O! To było dobre, Naruto. To było dobre. Szanuję. Tak, tak, tak. Wiemy, nie musicie tu... Naprawdę zrozumiałem. Ugryzł się. W tytana się zmieni! W tytana się zmieni. O nie. Ja też jestem ciekawy, co zrobi Naruto. Chcę w końcu jakąś dobrą walkę, żeby on teraz gdzieś, wiecie, jakieś takie ataki zrobił. Połowa? Połowa, halo, halo, tego, łapka w górę. Przydałaby się, naprawdę. Łapka w górę i komentarz i subik też, ale no wiecie, bez presji. Dupa nie technika. <laughs> <laughs> Dobre tłumaczenie, mi się podoba. Wow! Cztery łapy, no jutsu. Moje ulubione jutsu. Cztery łapy. Nie, dobra, potem. <laughs> A, dostał. No to... No użyj tej techniki swojej nowej czy coś. No, musisz sobie, nie wiem, cokolwiek zrobić, Naruto, żeby nie dostawać w czapę.
には無理か。
Tyle razy już Naruto dostał, że powinien dawno leżeć, ale to jest shonen. Całą wolą jest w stanie pokonać jakąkolwiek ranę. Nieważne jak bardzo krwawi. Mówiłem? Ale im rzucił. No i co, teraz pokaż tą technikę swoją. No nie. Coraz bardziej krwawi, ale trzyma się cały czas. No i co? Zrobił tą technikę! No halo! Jak można tak w czapę dostawać tyle? Walcz! Przynajmniej jakaś walka jest już teraz. Choć jednostronna jest bardzo. No i co? Cały czas wstaje. No mówię, po co komu kurde te lekarz, jak można wolę walki mieć? No właśnie, pokaż tą technikę! Pokaż ją, bo jestem ciekawy, co to jest. Już chcę, żeby ta walka się skończyła, bo jest długa i dostajesz w czapę. No, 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 no. <laughs> W ogóle jak to... Zesrał się! <laughs> O Jezu. Nie no. No dobra, tak też może być. <laughs>
ま、アスが意外とナンバーワンの忍者だとやら。
Ale to głupie jest, ale ma to sens. Ma to sens, no. Ma to sens. No, pokaż tą... Ale to już widzieliśmy. To jest dla... Okej. Oni nie widzieli tej techniki. My już znamy tą technikę. Chyba. Chyba to jest ta sama. Chyba że coś innego robi. Ale to była replikacja cienia. Mi się wydaje. Ale kurde, dobrze. I w łeb. A, to musiało boleć. O, i z trzech różnych kątów. Jeszcze czwarty. Nie, dobra, tyle. Oła. No dead. Dead. Koniec z nim. Okej. O to chodzi o... Okej. O to chodziło z tą nową techniką.
ちなみに 名前もパクリ。
Fair enough, fair enough. No i co? Dead? On jest dead? Czy nie? Chyba tak. Jest! Brawo! Brawo! Udało mu się.
Brawo. Zajęło ci to 2 odcinki, ale ci się udało go pokonać. Ale nawet energię ma, kurde. A po co komu lekarz?
どうしよう。
Pogratuluj mu czy coś? Pogratulujesz mu czy coś? Ale nerwowa, to gorzej niż... Pogratuluj czy coś.
なんだ？
<laughs> Maść.
なんで俺に？
Na rany? Na twoje rany maść obstawiam. To się nazywa nieśmiałość.
牙。
No i co, będziecie się na siebie tak patrzeć i tyle? Czy coś jeszcze? Nie wiem. O, brat. Brat?
随分と気楽なもんだな。
Dobrze pamiętam? Nie, czekaj, ktoś mi to tłumaczył.
日向様。
Ktoś mi to tłumaczył. Czy to jest brat? No ty? Chyba tak, ale nie pamiętam. Brat albo... Kuzyn? Nie pamiętam, ty, bo jak ktoś mi kiedyś to tłumaczył w komentarzach. Nieważne. Koniec! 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 Koniec odcinka kolejnego 45. Naprawdę bardzo fajny odcinek. W końcu koniec tej walki. W końcu mamy walkę Naruto przede wszystkim i ten tournament arc. Mam nadzieję, że powoli będzie się kończył, bo trwa już całkiem długo, trochę trwa już i chciałbym zobaczyć coś nowego. Także nie wiem, kto tam jeszcze ma walczyć. Rock Lee ma walczyć, także zobaczymy o jego i tam nie wiem, kto jeszcze nie walczył. No ale czuję, że powoli ten arc zbliża się do końca, więc ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!